Kajko ma małego, Jantar ma dużego, Kajko men ma raka, a Jantar ma bydlaka.
Ja życzę Kajko powodzenia, jak będziemy musieli od deski na cegły skoczyć.
No to nie ma szans.
Ja mi się udało
Kurde nie! Kurwa! Kurwa klątwa jebana jakaś w dupę, no! Ja pierdolę! Kurwa mać!
Dupę! Jasna dupa!
Napierdolą.
O! Nieładnie.
Co? Dostałem za ciebie, Timigun. Na farcie mi dał. Dostałem za ciebie tapa w głowę. <laughs> Jak chłop ciebie spamował. Chłop ciebie spamował, we mnie trafił. Włączyłem gogle jakieś, chciałem jakieś mody pobrać i mi głowa wyskoczyła.
Dobre mody.
Co jest kurwa? Ku... Ja pierdolę, koło jakieś kurwa!
Nie, powiedz mu, żeby nie, do wody nie wpadł. <laughs> A siema mu powiedz. Ja nie wiem, co się dzieje.
Weź dziewięć. Dzie dziewięć bierz, bierz dziewięć jakąś. I co kupię? Nie wiem, co w niej czuję. Ja po prostu mówię szóstą. To taki przebłysk mam w głowie. Jak dziewiątka się udała, to szóstka.
Trzeci przyjechali, bez jaj! Powiedz jej, że mam policję, bo mi pies znowu szczeka. Trzeci przyjechali. Po...
<laughs> Czekaj.
Ała! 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 Ej, i sobie teraz wyjdź i zobacz swoje wiadomości. Zobacz sobie swoje wiadomości, kurwa, jak to dziwnie wygląda.
Czekaj. Ustawienia, wygląd.
Jasny.
Jasny.
O, O.
O kurwa.
<laughs> O kurwa!
No i dupa, no i się nie rozładowujesz w ogóle. Ale takie kurwa! Ale przester poszedł chyba.
Patrzcie, patrzcie panowie na to.
O, ale mam skoki.
Unlucky. Panowie, piszę do The Witchera, grasz mecza, mam formę w miarę.
Ale czemu ty go okłamujesz?
Jak ja go okłamuję?
Mam formę w miarę.
No, no bo wiesz.
Nie oszukujmy się, jesteś totalnym koksem, jaka w miarę?
No, no ale on, ale on mi nie uwierzy, on mi nie uwierzy niestety.
No i chyba mam dwadzieścia dwa.
Nie, masz się masz rangę i swoją blisko, żeby sobie to. Jeszcze jeden mit, jeszcze jeden mit.
O ja cię, no. Jaki snajpera.
Nice.
Jak to nie wyszło? Dostał!
Siema, pak mam dupę. Dobra, masz tak. Masz na... E,
Jezus,
Marihuana!
Shifta naciśnij jeszcze.
Shifta mam, shifta mam, pamiętam to. Kurde, jaki komend za gruby jest.
Kurwa. Mielizna, mielizna, poczekaj. O kurwa. Strzelają.
Kajko strzelają do ciebie.
A, ty kurwa.
Ej, dobra, czekajcie, trzeba się pozbyć balastu. Proponuję...
Ameno, o. Ameno, o, o. Ameno dorime. Ameno dorime.
Tak, tak? Staramy się być tłumaczem przysięgłym, czyli gwarantujemy, że oddajemy treść, która jest napisana po
Szyszko!
Kurwa! Czemuś się wychylił? No ty wstałeś, a ja oddałem strzał. Dostałeś głowę, sorry.
Co? O, o kurwa! O paki, nie! Nie! Ty me...
No trafiłem też.
Nie!
Wleciał we mnie! Wleciał we mnie! Klipa z tego robię! Klipa z tego robię!
Ja kurwa. Aj się.
Ja nie wiem, jak tym sterować, ty!
No teraz w dół! Koła se otwórz i ląduj. I piątka. No i teraz. I, i W teraz, samo W, teraz samo W.
Czekaj.
Nie! Ja pierdolę! Nie wiem! Jesteście idiotami umysłowymi.
Ja pierdolę!
Co się stało?
No i wylądowane, hero. No, proszę bardzo, ja... O kurwa! Masz deluxe może albo opresora? O kurwa! O kurwa! Ja mi się spierdolił. Da radę. Kurwa, serce!
Ale, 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 ale lubię w dupę.
Ale, Alek, Aleksandra.
Taka, taka, taka ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba.
Oh.
Ale, ale, Aleksandra, pyryry. Taka, taka, taka ładna, tyryry. Taka, taka, taka skromna.
Widziałeś jeszcze jednego. Jak to super. Będziesz gorszy.
Mogę trafić.
Od, od konekta będzie.
Ej, zróbmy własną osobę, jak się spotkamy.
Co własne?
A kurwa, plecy! Pojebie, pojebie, wierzymy w ciebie, dasz radę.
Mówiłem, że to ukradły. Mówiłem.
Wierzymy w niego, on da radę. Tak.
Leci.
Idź go. Schody, schody.
Nice.
Uuu, ale dałeś.
Weź to, weź to mam.
Mogę A W P?
Dobra, cicho, cicho. Zabiłem. Tak?
Jaką głowę dostał? Aha, oho.
Defuję.
Shorta macie, shorta macie.
Mogę ja poprowadzić?
G G będzie.
<laughs>
Jak, jak Kajkomen prowadził, to ja zostałem tylko co pięć sekund. No Kajko, że możesz o każdą lampę się
Ile oni są daleko od nas, ja pierdolę. No nie mogę, który pas. Driver. Ale wydupcył.
No ja odcinkowany na fulla, to muszę to tego.
Ej,
I to...
Kurwa, nie!
Co mówisz, Kajkomen?
Dobrze jest, nie znam innego klawisza, znam tylko W.
Kajkomen offline.
Jeden Kajkomen.
No nic. Brawo,
Stinky coś dla Kajkomena.
Kurczę, turbulencje.
O kurwa, widzisz to co ja?
Nie, jest wykierowane. Wracać po was?
Nie!
Tak, i dawaj tu rampa, wyskocz teraz.
A czy N G?
Uważaj, bo tu jest Helka, Helka.
Znaczy kurwo!
Ja pierdolę, nie też nie.
Nie no.
Dobra, jak wiedziesz to... Ale to jest idiota.
A?
To jest taki debil.
A, a to co to jest?
Ej, co to Takie debile właśnie?
było?
O co chodzi?
Był dżungla ostatni.
Co jest? Co jest?
Dajcie mi tego pałacu dobić, jest. No daj mi go dobić, minigun!
Nie!
Nienawidzę cię. Minus dziewięćdziesiąt mu
Po głowie! Ej, on jest po głowie. Nice. Po głowie. On ma zero, nie. On ma po głowie! Jeszcze! Dobra, on jest spalony.
Nie patrzył na niego z góry. Ale go ocharał z góry.
Czekaj, bo sobie muszę dokonfigurować haks. Skaczę.
To jest bot. To jest bot.
Stał przed nami, ale Rudikson wszedł mi pod celownik i dostał full auto na mordę. Czekaj, to nie było specjalnie, co nie? Myszka mi uderzyła w klawiaturę. Majster, ostatniego bierzesz.
Master, dawaj, ogień, ogień, master, ogień. Cita, cita, master, cita, cita, master. Ogień, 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 master.
Da!
Ogień, master.
Piękne.
Brawo, brawo, super.
No, no zjemy. Nie wiem. No ale...
O kurwa.
Co jest pod mapę wpadliśmy.
Nurkujemy pod mapą. O kurwa! <laughs> Szybka ucieczka! Łatwo!
Ciekawe,
Ale jest! Ale jest! Ale
Nie ma za co. Masz granaty. Granaty!
Gmina Wieliczka, autobus M P K pojedzie wreszcie do podstolicy. Tam
Dobra, dobra, uwaga, trzy.
Pochodzi sobie dziesięć minut.
Auf die Platte für die Glos, wir, wir haben am letzten Mal für die Sport zum gefunden.
bo dopiero do
Diesmal haben Schule die Meisterschaft organisiert, wer Grundschule zwei Gymnasium und Realschule haben am Meisterschaft gekommen.
kwasy tłuszczowe, Nasz
To co tak kurwa skoku, stary?
Bo jestem pojebany.
To akurat wiemy, kurwa, Kaukomen, ale ja pytam o konkrety, kurwa.
Kiedy przyjedziesz do Krakowa?
A po ciulmum tam jechać, kurwa. Na razie nie mam ugodanego chlania z ekipą, z ludźmi, których chlał. A nie wiem, czy z bajtlem by pił, kurwa. Jeszcze dostaną mandat, kurwa, rozpijanie młodzieży.
Ale kto mówi o piciu?
A co je przyjem...
Ej, patrz.
A co je przyjemnego w spotkaniu, kurwa, i nie piciu? Patrz te...
Możemy Piccolo się najebać. Albo Frugo.
No ty to się mlekiem umiesz najebać i każdy wie, ale...
Taki.
Darmowy.
Mam pytanie do was.
Zgody.
Wiecie może, gdzie zgubiłem kokosza?
Jakiego kokosza, kurwa?
Co?
Kokos jest z jantarem na max trzy zjebie.
Nie, bo ja jestem Kajko, a gdzie jest kokos?
W dupie, kurwa, godą na channelu trójce, kurwo, jebana. Czekaj, kurwa, jak my roz...
Nie, taki...
Słuchaj, Kaukomen, jak ja słyszę S T, to mnie rozdupią, kurwa, jebany celu, jebany, kurwa, dziwko pierdolona mała.
Poczekaj, kurwa, utkaj cipę, bo mówię! Utkaj cipę, bo mówię! <laughs> Kurwa jebana, pierwszy byłem pier...
Na...
Ała. Uwaga, pociąg!
Gdzie jest kurwa? Ja pierdolę! Ała, ała.
Ała.
John! John! O kurde!
Ała.